Ile warty jest kilogram złomu? Jest trochę ponad. Zwykłe przewody miedziane, aluminium, mosiądz i zwykły złom stalowy. Normalnie, opatrzcie. Normalnie wartość tego w obecnej chwili to jest jakieś osiemdziesiąt groszy. Niektórzy pytają i mówią, że tego się nie opłaca robić, ponieważ jest to warte, jak widzicie, osiemdziesiąt groszy. Podstawą tego jest segregacja. Segregacja, czyli oddzielenie wszystkiego i odzysk, czyli tak zwany recykling. Tak jak powiedziałem, mamy tutaj aluminium, mamy mosiądz, mamy zwykłe śruby stalowe i mamy miedź w oplocie. Można by to było jeszcze podliczyć, na przykład e, sprzedawając to po tam pięć złotych czy po osiem złotych, ale najlepszym rozwiązaniem jest oddzielenie wszystkiego. Więc zabieram się do roboty, pokażę Wam mniej więcej, jak to jest i o co w tym chodzi. Wszystko mam posegregowane, jest mosiądz, jest przewód miedziany i jest aluminium czyste. Na dobrą sprawę akurat tutaj mam takie rzeczy, że nie trzeba z tym robić nic. Ale aluminium jest warte pięć pięćdziesiąt za kilogram, a nie jak złom po siedemdziesiąt pięć groszy. Tutaj mamy czyste, więc odkładam na bok. Mosiądz żółty. I teraz, żeby to wszystko miało sens, trzeba wziąć sobie kuwetkę, jedną, drugą. Zakładam rękawiczki i prosta sprawa. Żeby to sprzedać drożej, trzeba oddzielić stal od mosiądzu. Niby proste, ale nie wszyscy to wiedzą. Po prostu wykręcamy stalowe śrubki, a żeby jeszcze było wiadomo, czy na pewno one są stalowe, bierzemy do tego magnes. Śrubki do śrubek. I tak wykręcamy po kolei każdą. W tej akurat nie są mocno przykręcone, w tamtych widzę są bardziej. Być może trzeba będzie użyć śrubokręta. Taki po prostu film stricte instruktażowy, bo tak jak powiedziałem, nie wszyscy wiedzą, o co chodzi. Widzicie? O, ta się nie wykręci, więc śrubokręt. Nie wszyscy wiedzą, może ktoś chce zacząć zbierać złom, segregować metale kolorowe. Większość wie, przynajmniej większość tych osób, które się oczywiście w tym, tym interesują. Ale tak jak powiedziałem, tłumaczę to osobom, które tego nie wiedzą, a chciałyby, bądź mają gdzieś i chcieliby to sprzedać trochę drożej. Mamy śrubki stalowe i mamy już w tej chwili czysty mosiądz. A mosiądz, pamiętajcie, nie przyciąga magnes. Można to jeszcze sprawdzić w ten sposób. Bierzemy sobie pilnik Jeżeli nie jesteście pewni, i to w dalszym ciągu po przeszlifowaniu będzie żółte. Jest żółte. Widać? Widać. I mamy czysty mosiądz. Tak, z tymi trzema i przechodzimy do przewodów. Tak jak powiedziałem, do tych trzeba użyć śrubokręta, żeby to po prostu ruszyć, a później to już idzie palcami. Robię drugie, jeszcze dwa i mosiądz oraz stal będziemy mieli załatwione. Tutaj idzie to jeszcze szybciej. I kolejny kawał mosiądzu odzyskany. I trzy frakcje mamy odzyskane. Aluminium, mosiądz żółty oraz śruby stalowe. Teraz bierzemy się za przewody miedziane. Do odzysku miedzi z przewodów możemy oczywiście użyć korowarkę, jeżeli ktoś ma. Ja akurat mam, ale najprostszym rozwiązaniem, jeżeli ktoś nie ma korowarki, oczywiście jest ostry nóż. Najlepiej tak zwany tapeciak z nowym ostrzem. Wystarczy to przytrzymać sobie ręką z jednej strony, bądź yy, użyć na przykład imadła. Pokażę Wam jedną i drugą opcję, jaką ja stosuję. Korowarką akurat dzisiaj robił nie będę, mam cztery przewody. Szybka akcja, odzyskujemy miedź i będziemy podliczać, czy to się opłacało. W miarę możliwości prostujemy i po prostu nacinamy przewód. Dość gruba otulina, a widzę, że mam dość tępe ostrze, więc odwracam i będę miał nowe. Czy się to nacięło, czy nie? Widzę, że nie. Jeszcze raz. O, i teraz już się nacina, tak jak powinno. Ostrze jest nowe i wcale nie trzeba używać do tego jakiś korowarek. Czysta, piękna miedź, błyszcząca. I do tego użyję sobie kolejnej kuwetki. Wrzucam, a później będziemy tarować i ważyć. Zostały mi jeszcze trzy przewody, które mam tutaj. Teraz weźmiemy jeden do imadła. W imadle analogicznie będziemy robić nożem. Wkręcamy kawałek, żeby nie trzymać ręką i nacinamy.
Po prostu jest to druga technika, którą ja stosuję. Do cieńszych przewodów możemy jeszcze użyć imadła w inny sposób, ale to już użyjemy w jakimś innym filmie. No i analogicznie wyciągamy wszystko zrobione. Czysta miedź. Robię dwa i przechodzimy do ważenia. Sprawdzamy, czy to się opłaca. Słuchajcie, ja mam wszystko już przygotowane. Aluminium, mosiądz żółty, stal oraz odzyskana miedź z przewodów. Mam również wagę i na podstawie tej wagi sprawdzimy sobie, jaka była opłacalność. Początkowo wszystko kosztowało osiemdziesiąt groszy. Znaczy kosztowało, tyle byśmy dostali na skupie złomu. I teraz, żeby to było wszystko poprawnie, taki sam pusty pojemniczek stawiamy sobie na wadze. Trzeba go wytarować. Wytarowany. I po kolei wrzucamy sobie aluminium. dwieście osiemdziesiąt gram po pięć pięćdziesiąt. Złoty pięćdziesiąt cztery. I samo to aluminium jest więcej warte, niż jakbyście odwieźli wszystko na raz i wyrzucili to po prostu na skup złomu. Dodajemy. Aluminium odkładam na bok. Wrzucimy sobie śruby stalowe. Po siedemdziesiąt pięć groszy. pięć groszy. Złoty pięćdziesiąt dziewięć. Teraz wrzucimy sobie mosiądz żółty. sto dwadzieścia pięć gram po dwadzieścia jeden złotych dwa sześćdziesiąt trzy. Już mamy cztery złote dwadzieścia dwa grosze. Przypominam, że na początku było osiemdziesiąt groszy. I odzyskana miedź, błyszcząca w granicach średnio w tej chwili trzydziestu pięciu złotych, mamy czterdzieści, czterysta siedemdziesiąt gram, trzydzieści pięć złotych, co daje szesnaście czterdzieści pięć, a całość ponad dwadzieścia złotych. A jakbyście to oddali w całości na skup, byście mieli osiemdziesiąt groszy. A tak mamy dwie dyszki. Robiłem to tyle, ile trwa film praktycznie. Także ja jestem zadowolony. Mam nadzieję, że osoby, które nie wiedziały, jak się do tego zabrać, już wiedzą. Pozdrawiam Was serdecznie. Zapraszam na, na, na kolejne odcinki. Zostawcie łapy do góry i widzimy się za jakiś czas. Pozdrawiam.
Tam na dnie skarby czekają, zatopione marzenia opowieści wzywają. Tam na dnie z magnesem w ręku, tam na dnie każdy dzień to nowa piosenka.